Cześć! Yy, dzisiaj zaprezentujemy wam nasz serwer w Minecrafcie. Dobra, chodź Kuba, oprowadzisz.
To tak, no to jak wyjdziemy ze spawna, no to widzimy już na początku enchant. Mesklik. Dobra, potem naprawimy. Dalej idziemy do enchantu. Idziemy, jest mostek na działki.
Te działki trochę małe, ale będą, yy, mało ich jest, ale będzie więcej.
To tak, no to dopiero mm, budowa serwera się rozpoczyna. Chyba dzisiaj.
Niestety, ale jest hamachi. To jest właśnie głupie, ale...
No bo nie, nie chce nam się, mamy kasy, żeby kupować.
Mam nadzieję, ale to tylko dołączycie do tego i już będzie bez hamachi działał.
I bo, no. No to może zaprezentujemy, wiesz, to tego zasady.
No. Dobra.
Mm, to zasady: nie przeklinaj, nie kłóć się z adminem, ponieważ on ma zawsze rację, ban od X-ray T P wspomagacze, reklamujcie, reklam, reklamujcie są y, nagrody i to macie I P.
I P podam, bo to jest złe, ale...
To może teraz zaprezentujemy naszą chatkę. No.
Nie pamiętam I P, później wam podam w opisie.
Zaprezentujemy.
Dobra, no to tak na koniec może pokaż, Kuba, ten swój domek.
Dobra, tepaj się. Może ty.
Przyjmij.
Y.
Albo nie przyjmuj jeszcze, czekaj. Dobra. O, skoro tutaj.
Dobra, tu jest taki, taki salonik, tu mamy moje eku. Tu jest, to są moje potrzebne rzeczy. Tu jest jacuzzi.
Tu jest jego domek i tu jest kuboid.
Tu jest most, tam, je, tam jest taki salon, a tu jest taki jacuzzi. Zaraz pokażę.
No dobra, no to ja wam hamachi podam w opisie. I to wszystko będzie.
No i ten, kto chce z nami mieszkać, może pisać.
No dobra, no to cześć.
Cześć.